Znasz to uczucie, kiedy chcesz zainwestować w halę, ale kompletnie nie wiesz, od czego zacząć? Działka, pozwolenia, projekty, a do tego milion pytań bez odpowiedzi. Spokojnie, dzisiaj przeprowadzę Cię przez cały proces. Od pomysłu do gotowej hali stalowej. Bez stresu oraz zbędnych kosztów. Zapraszam. To trochę jak wybór partnera na całe życie. Może i działka tańsza, natomiast bez dojazdu i prądu może skończyć się to naprawdę kosztownym rozwodem. A więc na co zwrócić uwagę? To nie może być przypadkowy kawałek pola po dziadku. Działka musi być uzbrojona. Woda, prąd, dojazd. I do tego zgoda z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego. Gdzie to sprawdzić? W urzędzie gminy lub miasta. W Wydziale Urbanistyki. Natomiast co jeśli działka nie ma planu? Wtedy potrzebujesz tak zwane warunki zabudowy, które również uzyskasz w gminie. Mała podpowiedź z mojej strony. Warto zwrócić uwagę na odległość od linii energetycznej oraz klasa gruntu. Piąta, szósta oznacza dla nas mniej formalności i łatwiejsze uzyskanie zgody na pozwolenie. Tu najwięcej ludzi się wykłada. Czego potrzebujesz? Warunki zabudowy bądź miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, mapę do celów projektowych. Uzyskasz ją u geodety z uprawnieniami. Wypis i wyrys z ewidencji bądź rejestru gruntów do uzyskania w starostwie powiatowym bądź wydziale geodezji. Księga wieczysta to chyba akurat najprostsze. Uzyskasz ją bezpośrednio na oficjalnej stronie gov. Uzbrojenie i warunki techniczne przyłączy, takich jak prąd, gaz, woda. Możesz zgłosić je bezpośrednio do lokalnych dostawców. Natomiast w niektórych przypadkach potrzebna jest decyzja środowiskowa do uzyskania w urzędzie gminy bądź u Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska. Nie zapominając oczywiście o uzbrojeniu. Trzeba uzyskać warunki techniczne przyłączy, takich jak gaz, prąd czy woda. Najlepiej zgłosić się do lokalnych dostawców. Natomiast spokojnie. Jeśli budujesz z nami, część tej papierologii możemy wziąć na siebie. Ty masz wiedzieć, co chcesz postawić, a nie latać po urzędach. Projekt jest jak plan bitwy. Bez niego nawet najlepsza armia, czyli w tym przypadku ekipa budowlana, nic nie zdziała. Co trzeba ustalić? Przede wszystkim wymiary. Wysokość, szerokość oraz długość. Co ważne, jakie ma być przeznaczenie tej hali. Na przykład produkcja albo magazyn. Ważna jest też izolacja, czyli płyta P I R. Jest świetna do mroźni oraz kurników. Rodzaj konstrukcji. Ma być malowana, ocynkowana czy zabezpieczona farbą Peposz. Dajemy sprawdzone rozwiązania, które spełniają normy oraz oszczędzają czas. Projekt to serce całej inwestycji. Tu nie warto kombinować. Lepiej skorzystać z doświadczonych, sprawdzonych projektantów. Oni dostosują Twoje potrzeby do działki.
Masz już projekt? Teraz czas na pozwolenie. Składasz je w starostwie bądź w urzędzie miasta. Czego potrzebujesz?
Kompletny projekt budowlany, warunki zabudowy bądź miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, mapę, warunki przyłączenia, oświadczenie o dysponowaniu gruntem.
Potem czekasz od trzydziestu do sześćdziesięciu pięciu dni. Jeden z naszych klientów myślał, że pozwolenie dostaje się jak pizzę w trzydzieści minut. Trzy miesiące później dzwonił codziennie i pytał, dlaczego to tak długo trwa. No cóż, polski urząd to nie pizzeria. Masz pozwolenie? To działamy. Budowa przebiega w kilku etapach. Fundamenty, montaż konstrukcji stalowej, montaż płyty warstwowej, stolarka, posadzki oraz instalacje. Na końcu mamy oczywiście odbiory techniczne. Tak więc widzisz, budowa hali to nie czarna magia, tylko dobrze zaplanowana podróż. Pamiętaj, hala to nie wydatek, to inwestycja. A dobra inwestycja wymaga odpowiedniego planu. Jeśli masz dobrego przewodnika, wszystko idzie gładko. Za kilka miesięcy możesz mieć gotową halę. A teraz jedyne, czego potrzebujesz, to zacząć działać. Jeśli chcesz zrobić to dobrze i bez niespodzianek, pogadaj z nami. Mamy darmowy kalkulator wycen dla inwestorów. Wystarczy kliknąć w opis pod filmem.